Piłkarscy kibice na całym świecie. Już za kilka chwil obejrzymy dzisiejsze starcie. Ciekawe, co dziś pokażą. Jestem przekonany, że czeka nas wielki mecz. Zapraszamy na Etihad Stadium. Witamy w deszczowy wieczór ze stadionu Etihad. Cieszymy się, że dołączają do nas Państwo, by przekonać się, która strona dziś wyjdzie górą z konfrontacji. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Slo... Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik namarzył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera. Stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
A z chwili wahania broni Ederson. Savio. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Piłka do Gündogana. Jest próba strzału. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Ależ go ograł teraz. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
I Leicester traci piłkę. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Spudłował koncertowo. Aż dziwne, biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie wszystko poszło nie tak. Pretendent do miana kiksu kolejki.
No i po ataku, dobra interwencja. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Justin. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Ciekaw jestem postawy De Bruyne w dzisiejszym meczu. Pewnie jak my wszyscy.
Zawsze warto mieć kogoś takiego w drużynie, kogoś, kto za... Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Pewna interwencja, brawo.
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Drużyna Leicester ma teraz miejsce na skrzydle. Vardy już się szykuje. Uwaga, piłka wciąż w niebezpiecznej strefie. Uderzenie, proszę Państwa! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Savio. To może być groźne. Będzie kontra? Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Zawodnik Leicester gubi piłkę. Dobra decyzja, udane przejście. Znakomita interwencja! Znakomita! Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo. Akcja rozwija się groźnie. I takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Nic z tego nie będzie. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Może sądził, że zdoła jeszcze dojść do piłki, ale bramkarz sprzątnął mu ją sprzed nosa. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Ale uwaga, jest pod presją. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Savio. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Ależ doskonała sytuacja. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Ruszył w stronę piłki De Bruyne. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. No to mamy dwa do zera. Sporo swobody ma teraz na skrzydle zespół Leicester. Nic z tego nie będzie. Piłka przejęta po dośrodkowaniu. Jeremy Doku. Pierwsza połowa powoli się kończy, a drużyna gości wciąż jest w szoku. Kibice też nie bardzo rozumieją, co się stało.
Ktoś tu chyba... Za chwileczkę, chyba będzie bramka.
Ale piłka wciąż jest w grze. Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny. Stawiają na krótkie rozegranie. Dobre wycofanie ze skrzydła. A teraz? Ależ nieudany strzał! To miało być takie plasowane, techniczne uderzenie.
Nic z niego nie wyszło. Bliska odległość wcale nie pomaga, jak widzieliśmy, można i z bliska strzelić fatalnie.
Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Wychodzi na pozycję. Uwaga, dalej groźnie. Gol! Gol! Tylko bramka straty! No, proszę Państwa, nie poddają się. Będzie teraz ciekawie.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Zaczynamy od środka. Strzelili gola kontaktowego. Są na fali. Czy Leicester pójdzie za ciosem? Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Jeremy Doku. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No to gramy. Leicester ma drugą połowę na odrobienie niewielkiej straty. Teraz, czy dobrze to wykończy? Gol! Tak! Odrobili dwubramkową stratę. Rywale chyba za bardzo się rozpuścili, ale to nie umniejsza ich wyczynu.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Piłka do Doku. Zbiega do środka, jest coraz bliżej bramki. I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Okazja! Nie zepsuć tego! Ależ tu było niebezpiecznie! Sytuacja jeden na jednego z bramkarzem. Nie przynosi owoców w postaci bramki. Niezwykłe. Drużyna Leicester ma teraz miejsce na skrzydle. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. I to tyle z tej akcji. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I mamy dublet! Tak jest, proszę Państwa! Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jak? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Kevin De Bruyne. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Złamał w tej sytuacji przepisy. Nie ma co drążyć. Kovacic. Sędzia gwizdże rzut wolny dla City. Trener Leicester wprowadza na murawę świeżego gracza. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Nieudane podanie i przechwyt. Jeremy Doku, świetny drybler, ma piłkę. Uwaga! Piłka do Doku. No i po ataku zagrożenie minęło. Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola. Wyszedł sam na sam, uwaga! Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły, no zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki. Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby to wygrać.
Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Jeśli to wykorzystają, odzyskają prowadzenie. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No jednak nic z tego nie będzie. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Przyjął groźnie, czy zdążą obrońcy? Wyborna okazja, ale trzeba jeszcze strzelić w sytuacji sam na sam.
Nie był to zły pomysł, tyle że zabrakło tu precyzji przy samym uderzeniu.
Haaland. Kevin De Bruyne. Świetne wejście, piłka odebrana. Ależ teraz będzie okazja! Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak próbuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
I Bernardo Silva. Błąd Silvy oddaje przeciwnikom piłkę.
Ciągle remis, choć kibice City oczekują od piłkarzy zwycięstwa. Dopingują ich w tej końcówce meczu.
Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Thomas. Prostopadłe zagranie piłki. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Manchester City nie odpuszcza rywalom. Chcą jeszcze powalczyć o wygraną. Remis ich nie zadawala. Uwaga, będą prowadzić! Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. Centra w pole karne. O, zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę niż on trafił piłkę. Traci piłkę po tym wejściu.
W chwilach takich jak ta wsparcie kibiców naprawdę się przydaje. Do końcowego gwizdka już tylko parę minut, a rezultat wciąż remisowy. Właśnie teraz doping fanów gospodarzy może ponieść ich do zwycięstwa.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. A teraz będzie dobra okazja. I nie ma tutaj teraz gola. To była sytuacja bramkowa, to była sytuacja meczowa.
Tak, Tomku, sam na sam przecież, no ale nie udało się i nadal remis w końcówce.
Na jedenasty metr z rogu. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Manchester City z jeszcze jednym atakiem w samej końcówce. Może nie skończy się remisem. Ależ Teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Cały czas niebezpiecznie. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać.
Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy. No i mecz kończy się porażką faworyta. Manchester City schodzi z boiska pokonany, ale zagrali dzisiaj naprawdę poniżej swoich możliwości.
Nie wyszedł im ten mecz. Przeciwny zespół okazał się po prostu lepszy. Czasami tak bywa. Oby nie weszło im w napój.